Wybór jest prosty, bez suki żyjesz, bez już wątpię. Walter czy klop wybór jest prosty. Glob nie ma zwykłych, więc wybierz rozsądnie. Jedziemy w trasę, kolejnej groźby. Ziomal ma pałę na solki wyparek. Chuj w ten karabin, ziomal ma łapy. Rozwiążą problemy i tarapaty. Sport plus tryb, pierdala fotel. Policja prób się o się Nie po to kupiłem, wyjeździć ciszej. Matowy to wypęć, się toczę po strycie. Rek wysokości, bo jestem na szczycie. Więcej pieniędzy, to więcej masz wrogu. Ufam, że malą mi, ufam też Bogu. Ufam, że malą mi, ufam też Bogu. Ona mi pisze, że wskoczy mi w benza Ona bierze, mi pisze, że bo Uber już czeka Podróba, i podróba, podróba i podróba Louis To nie jest i nie da się złożyć Żaden z tych braci nie posiada serca Powiedz dlaczego tak jest Wierdolę party na szkło Skrywać Zabij mnie, przebacz Nie mam wiele nic Nie mam, biorę to co moje i nie chcę wybierać Wszyscy jesteśmy jak puzle. Nie pasuje tobie, nie odbieraj Nie pasuje tobie sofera Nie pasuje do mnie się uszerać Nie słucha Michała, posłucham Michela Świeżą głowę doli, barber podczas pracy Cięci środy klasu, robi zdjęcie swojej apy. Wrzuca mnie na story Ale, ale jej pimięci teraz ze zobaczyć, jest tam? Żaden z tych braci nie posiada serca. Powiedz dlaczego tak jest. Sob Chcę kasę dla teamu, pokażę tym kurwom kto narobi w tym roku dymu. Po prostych rymów, zarażam was moją muzą jak wirus, nigdy na minus. Tgóra palenia to kleje yeah. to wuda, kuskoru skurwia te bity jak yeah. muda Wifel klika na trakę i destrukcja, mocna dywizja bezpada za górska. Rzuć tym wyżej. Trapi codziennie wjedną stronę wilet, ścinam jak gilet. Czujostre wersy złączone ze skillem, Mati to leader, będę na zawsze ty tylko na chwilę. Pokażę kurwom jak zarobić papier na trapi, Mam wizję! Pocięte łapy z skamienie serce! Ile za wers, kurwo to best, ten. Outfit jest black, codziennie payday. Trapping all day, no bo chcę więcej. Na spotach zostawiam tagi, wszystko to mówię bez czapki. Nie i stylu to zamilć Dla moich braci! Żaden z moich braci nie posiada serca. Powiedz dlaczego tak jest. Suka jak bestia, je w što choć z to się i pewna. Żaden z jej pracę nie posiada serca. Powiedz dlaczego tak jest. jak po